Szanowni Kamiennogórzanie, w czasach pandemii pokazujemy, jacy jesteśmy naprawdę. Widzę, że w większości jesteśmy solidarni, empatyczni i że potrafimy w tych trudnych czasach zachowywać się kulturalnie i przede wszystkim iść z pomocą osobom potrzebującym. Bardzo się cieszę z tych wszystkich sygnałów, które dotyczą właśnie tej pomocy, czy to dla osób starszych, czy to dla pracowników ochrony zdrowia. To jest bardzo fajna i istotna cecha, że jesteśmy solidarni, że potrafimy pomagać. Niestety, proszę Państwa, dostaję ostatnio też sygnały o zupełnie innych zachowaniach. Hmm, Powiem przykładowo. W naszym żłobku powstała sytuacja, o której do wczoraj nie myślałem. Okazuje się, że rodzice nie chcą płacić za pobyt dzieci w żłobku, no bo dzieci w żłobku nie ma. Ale to, że nie chcą płacić, to jeszcze nic złego. Bo ja rozumiem, że mogą mieć dzisiaj trudności z zapłatą za żłobek. Tylko sposób, w jaki to wyrażają, jest, proszę Państwa, daleko niepokojący. Otóż z pretensjami wystąpili do dyrekcji, do personelu żłobka, z, z jakimiś niewybrednymi komentarzami. Proszę Państwa, nie powinno to mieć miejsca. Jeżeli ktoś ma problem z zapłatą za żłobek, deklaruje, że możemy tę zapłatę odsunąć w czasie, możemy rozłożyć na raty, natomiast nie możemy dzisiaj zwolnić y, tych rodziców z opłaty. I proszę mieć tego świadomość, rozmawiając właśnie z pracownikami żłobka, że oni po prostu wykonują tylko miejscowe prawo, a miejscowe prawo mówi, i to jest uchwała Rady, że trzeba za żłobek płacić. Czy można to zmienić? Pewnie tak, ale musi się zebrać rada. Musi się zebrać rada, która może zmienić uchwałę właśnie o zasadach odpłatności za pobyt dzieci w przedszkolu, yy, przepraszam, w żłobku. Do tej pory yy, po prostu ta historia, z którą spotykamy się dzisiaj, nie została przewidziana, nikt jej nie uwzględnił. Podobna sytuacja i nerwowa atmosfera jest, proszę Państwa, w przedszkolu prywatnym Stokrotka. Dowiaduję się od właścicielek, że rodzice nie chcą tam płacić czesnego, a gdy nie zapłacą czesnego, to tej placówce grozi zamknięcie. Apeluję, apeluję do rodziców, żeby jednak płacili to czesne. Wiem, że nie ma dzieci w przedszkolu, wiem, że mogą mieć podstawy do yy, niepłacenia. Natomiast zapłata dzisiaj tego czesnego to jest forma pomocy dla tej placówki. Proszę Państwa, przecież ta choroba się kiedyś skończy. Może za miesiąc, może za dwa, może za trzy. Życie wróci do normy. I ta placówka, podobnie jak nasz żłobek, one muszą działać. One muszą dalej wychowywać, kształcić dzieci. Tam jest opieka, tam jest profesjonalna kadra i to, proszę Państwa, tego nie można zaprzepaścić z powodu zachowań niektórych rodziców, bo ja nie mówię, że wszyscy rodzice zachowują się w ten sposób, który, powiedziałbym, wymaga interwencji, wymaga moich próśb, apeli. Proszę Państwa, solidaryzujmy się, solidaryzujmy się z tymi placówkami, solidaryzujmy się z tymi firmami, które dzisiaj nie mają dochodów, a które muszą płacić czynsz, energię, muszą płacić pensje pracownikom, odprowadzać składki. Wobec tego prośba do wszystkich, nie tylko do tych rodziców, którzy mają dzieci w żłobku czy w przedszkolu, do wszystkich kamiennogórzan. Pomagajmy, pomagajmy w miarę naszych możliwości. Zamawiajmy towary na wynos, zamawiajmy towary z odroczonym terminem dostawy, korzystajmy z innych, z tych możliwości, które daje nam dzisiaj, które dają nam dzisiaj jeszcze zakupy zdalne, na przykład przez internet. W ten sposób pomagamy tym firmom przetrwać, bo przecież wszyscy wiemy, że ta choroba minie i powinniśmy wrócić do normalności. A normalność jest wtedy, gdy znów będziemy mogli pójść do swojego sklepu, do swojego fryzjera, do y, swojego salonu y, kosmetycznego i do swojego żłobka i przedszkola. Bądźmy solidarni, bądźmy empatyczni, starajmy się zachować wszystko to, co w Kamiennej Górze mamy, żebyśmy mogli cieszyć się tym po ustaniu epidemii. Dziękuję serdecznie.